Czy jednoosobową działalność gospodarczą można przekształcić w spółkę z o o? No to co, można przekształcić, czy nie można?
Tak, yy, sukcesja praw i obowiązków w takim prostym języku polega na przeniesieniu wszystkich praw i obowiązków, jakie miał przedsiębiorca jednoosobowej działalności gospodarczej, do spółki z o o. Czyli na przykład jest to fajne rozwiązanie pod względem umów z kontrahentami. Sukcesja daje możliwość przykładowo, no nie wiem, współpracy z tym samym kontrahentem bez zmiany umowy.
Aha, czyli jakby to wszystko to, co miałem jako jednoosobowa działalność na moją działalność i na tę nazwę, mogę przekształcić w spółkę z o o i nic nie muszę zmieniać, to jest po prostu przeniesienie podmiotu.
Dokładnie tak. Na przykład, jeżeli jednoosobowy przedsiębiorca zatrudniał pracowników, to tak naprawdę spółka staje się od razu pracodawcą. Nie musi od nowa zawierać tych umów z pracownikami, tylko po prostu już jest z góry, że tak powiem, narzucony pracodawcą.
Czyli jest to właściwie taka zmiana formalna tylko, na pap- no papierze i związana z złożeniem jakichś takich formalności.
Dokładnie tak.
Czyli moja nazwa firmy y, zostaje taka sama, tylko dos- do, dostaje przedrostek spółka z o o, czy...
Yy, tak, przedsiębiorca ma prawo zachować starą nazwę. Powiedzmy, że na przykład stara firma nazywała się Włodek Markowicz Produkcja Filmów.
Tak, produkcja filmowa, ekstra produkcja filmowa.
Dokładnie tak. I w tym momencie, jeżeli przechodzisz, przekształcasz jednoosobową działalność gospodarczą w spółkę z o o, no to tak naprawdę naz- możesz zatrzymać obecną nazwę, natomiast będziesz się dodatkowo posługiwał zwrotem S P Z O O, spółka, czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Czyli mogę sobie przepisać y, starą nazwę i dodać spółka z o o, ale mogę też nazwę całkiem zmienić, tak? Załóżmy, że dajmy na to, jestem programistą, moja firma się nazywa Włodek Markowicz Programming i chcę zmienić nazwę na, nie wiem, Cyberspace spółka z o o, to po prostu zmieniam?
Yy, tak, dokona-, dokonujesz zmiany, natomiast yy, do nowej nazwy spółki musisz dołączyć informację dawniej i to w twoim przypadku będzie Włodek Markowicz, programist.
A, widziałem coś takiego, faktycznie. W nawiasie? To jest w nawiasie czy bez nawiasu?
Może być w nawiasie, chodzi, sam, sam, chodzi o to, żeby przez dwanaście miesięcy posługiwać się tym przedrostkiem dawniej i po prostu stara nazwa firmy.
Mhm.
Chodzi o to, żeby przy przekształceniu, żeby twoja firma była utożsamiana, z jakiego podmiotu zostało dokonane przekształcenie.
I to muszę robić przez dwanaście miesięcy od zmiany.
Dokładnie tak.
Dajmy na to, że na moją działalność jest wzięty leasing na przykład.
Mhm.
To przekształcam na spółkę i rozumiem, że ten leasing też, też się tam przechodzi na spółkę.
Yy, tak, że ta sukcesja praw i obowiązków polega na tym, że wszystkie zobowiązania powstałe w jednoosobowej działalności gospodarczej stają się zobowiązaniem spółki, czyli tak naprawdę ten leasing w dalszym ciągu będzie regulowany przez spółkę.
Podsumowując, chcąc zmienić y, jednoosobową działalność w spółkę, y, mogę zmieniać nazwę nie muszę i wszystkie zobowiązania i prawa po prostu przechodzą na spółkę. Wszystko to, co było wcześniej, zostaje bez potrzeby podpisywania nowych umów i przez dwanaście miesięcy, jeśli zmieniam nazwę, to muszę tę nazwę utrzymać.
Tak? Yy, dokładnie. Warto tutaj wspomnieć o jednym z wyjątków tej sukcesji. Yy, nie przechodzi na przykład jako jednoosobowa działalność gospodarcza, rozliczałeś podatek dochodowy jako osoba fizyczna, czyli po prostu tak naprawdę P I T.
Tak.
Nie ma możliwości przeniesienia tego prawa na spółkę z o o. Od momentu zawiązania spółki spółka jest odrębnym podmiotem prawnym, no i co za tym idzie, będzie podatek rozliczać jako podatek dochodowy od osób prawnych.
A jeśli ktoś chciałby przekształcić właśnie taką działalność w spółkę, to czemu miałby chcieć to robić? Jakie są zalety z tego?
Moim zdaniem taką główną, podstawową zaletą jest ta ograniczona odpowiedzialność.
Mhm.
Warto tutaj zaznaczyć, że w przypadku otwarcia spółki z o o wspólnicy odpowiadają za zobowiązania spółki do wysokości kapitału zakładowego.
Tak.
I od razu warto wspomnieć, że w momencie przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o o, przedsiębiorca za zobowiązania, które powstały przed zawiązaniem spółki, będzie w dalszym ciągu wraz ze spółką odpowiadał przez trzy lata od momentu przekształcenia.
Całym majątkiem, czy właśnie do...
Całym majątkiem, ale mówimy tutaj o zobowiązaniach, które powstały po prostu przed zawiązaniem spółki.
I do trzech lat.
Do trzech lat.
A potem do wysokości kapitału zakładowego.
Dokładnie, a później wszystkie zobowiązania, które powstają w momencie już działania spółki, to tak naprawdę odpowiedzialność jest do wysokości kapitału zakładowego.
Czyli w jednoosobowej działalności ja odpowiadam całym swoim majątkiem. Jeśli tam się, nie wiem, nabiorę jakichś kredytów, czy, czy leasingów, czy innych rzeczy, nawet z własnej kieszeni muszę to pokryć. W przypadku spółki to jest do wysokości kapitału zakładowego, tak?
Yy, tak, możemy tak w skrócie powiedzieć. W przypadku jednoosobowej działalności właśnie przedsiębiorca odpowiada całym majątkiem.
Mhm.
Jest to spowodowane tym, że ten majątek firmowy i majątek prywatny to jest tak naprawdę jeden wspólny majątek.
Jest połączony. Mhm.
Yy, spółka z o o tak naprawdę ma odrębny majątek i nie, przedsię-, wcześniejszy przedsiębiorca nie może nim swobodnie dysponować. Natomiast kwestię tutaj właśnie odpowiedzialności myślę, że warto poruszyć w kolejnym odcinku.
Też tak myślę. Na które zapraszamy już teraz. Wy natomiast, jeśli macie jakieś pytania w temacie przekształcania jednoosobowej działalności w spółkę, to możecie zadawać je w komentarzu pod tym filmem. Albo jeśli chcecie na własną rękę doczytać, to mamy wpis na blogu na ten temat.
Dokładnie tak. Zapraszam gorąco.